Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie soniowy tester. Będzie to tester tej próbki karmy, którą dostałam w pace zwierzaka. Razem właśnie z tą paką była ta próbka karmy Purina dog chow. Tak jest to adult. A tutaj jest moja Sonia. Ja nie wiem, czy mojej będzie to smakować, więc dostanie to ta druga Sonia, jeżeli jej będzie. Jest to o smaku kurczaka. Mamy dawki. Już się wpuszczyło. I zaraz to otworzymy i właśnie damy im spróbować. Do dwóch miseczek. Moja Sonia tego nie bierze. Granulki wyglądają tak, są to takie duże. Ta Sonia je. Dla niej to też tak jakby były trochę za duże, ale je. Więc chyba jej smakują. W sumie spodziewałam się, że mojej to nie będzie bardzo smakować. No bo skład jest taki. Ale dobrze, że chociaż tej drugiej smakuje, to ona sobie będzie mogła to zjeść.
Może sobie weźmie w końcu? I zaraz wam pokażę. Więc moja Sonia wzięła sobie tą kulkę, ale jej nie je, tylko ją sobie tutaj trzyma, więc może potem sobie zje. Ale nie wiem, bo nie jej. Tak, a ta może nawet zje tą miseczkę, która jest mojej Soni. Tutaj zaczęła troszkę to sobie gryźć. A ona w sumie dzisiaj nie jadła śniadania, więc powinna być głodna. No i to chyba raczej nie bardzo smakuje. Ale dobrze, że chociaż trochę to zjada, chociaż no czasami jak coś nowego widzi, to też zje trochę, tylko dlatego, że ciekawe co to jest. No i jeżeli oczywiście tester z dwoma psami Wam się podoba, to kliknijcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.